Kurwa! Witam na kolejnej wyprawie. Jestem jak zwykle z Kubą i z Michałem. Tym razem jest razem z nami również Ania. Po drodze do naszego miejsca docelowego, do którego jedziemy, zahaczyliśmy o opuszczoną jednostkę wojskową. Jak pamiętacie z poprzednich filmów, to jest właśnie jedna z jednostek z tego pierścienia jednostek okalających Poznań i broniących go przed atakiem nieprzyjaciela. Na dzień dobry już widać, że jednostka jest budowana według tego samego schematu, w jakim budowane były również te poprzednie jednostki. Różni ją tylko to, że jak widać zachowały się wszystkie duże żelazne bramy. Zachowały się pewnie dlatego, że zostały przysypane dość dużym nasypem i dlatego nikt ich jeszcze stąd nie wymontował. Jak mówiłem, wszystkie bramy zachowały się tylko dlatego, że jak widać są przysypane dość dużym wałem ziemi. Tylko dlatego ostały się złomiarzom. Ale w każdej bramie jest pojedyncze wejście do pomieszczeń w środku. Więc wchodzimy. No, tutaj widać, że pomieszczenia są dokładnie takie same jak w każdej z poprzednich jednostek, w której byliśmy. Rampa. Charakterystyczny smród oleju. Dzień dobry. Poszedł górą, bo stwierdził, że nie będzie. No to zaraz będzie w takim razie wracał tędy. Tutaj nie ma wejścia od tej strony?
Nie ma, to jest zasypane. Tu masz schody ewakuacyjne do góry i całkowicie też ma.
No. Faktycznie. Schemat budowy jednostki taki sam, ale jakość, znaczy inaczej, może nie jakość wykończenia, ale to, w jakim stanie się ostało wszystko, wygląda trochę inaczej niż w tych poprzednich jednostkach. Tutaj na przykład wyjście ewakuacyjne, jak widać, zostało też zasypane.
To nie jest żadne osuwisko moim zdaniem, to jest po prostu działanie z premedytacją. Zostało zasypane, żeby tutaj nikt nie wchodził. Będzie trzeba, trzeba po prostu w każde drzwi wejść, z każdych drzwi wyjść i podejść od drugiej strony. Napisy na ścianie również się ostały w dużo lepszej formie niż w poprzednich miejscach. Tu podaj się kontroli skażeń. Jeśli jesteś skażony, wykonaj czynności nakazane instrukcją przechodzenia zabiegów specjalnych i sanitarnych. A jeżeli nie jesteś skażony, przechodź przez kolejne przedsionki, zachowując wskazania instrukcji wchodzenia do obiektu. Instrukcja przechodzenia zabiegów specjalnych i sanitarnych. Postaw broń w stojaku. Stań na kratownicy i przeprowadź zabiegi specjalne odzieży ochronnej z roztworem ze zbiornika numer jeden lub dwa. Przeprowadź zabiegi specjalne umundurowania, uzbrojenia i oporządzenia. Po zdjęciu odzieży ochronnej włóż ją do worków i połóż na regale. Przeprowadź zabiegi sanitarne, sprawdź efektywność zabiegów specjalnych za pomocą przyrządów. Zabierz broń i udaj się do kolejnego przedsionka. Przedsionek numer trzy. Zawory. Kible. I tutaj to też bardzo charakterystyczne. To prawdopodobnie jakieś agregaty albo pompy. dziewięć cztery, dziewięć pięć. Hm.
Wiosna dziewięć pięć.
Trzeba doszukać w takim razie w necie informacji, do kiedy to funkcjonowało. Stopień zachowania by wskazywał na to, że jest najmniej zdewastowana tak naprawdę. I to, że tam pozasypywane te wszystkie wejścia są, to to nie jest żadne osuwisko, tylko to było specjalnie zasypane, żeby tu się pewnie nikt nie kręcił.
Wejściem nie mam problemu, tak z wejściem. Chyba swoim wejściem.
Moim wejście?
Nie no, w tą stronę to się lepiej wchodzi, ale skakać tu z powrotem na tą płytę to nie jest do końca bezpieczne.
Epidemia.
O!
Opuszczone.
Wygłuszone.
Co?
Nie kojarzę tego.
Było takie wygłuszone po, e, pomieszczenie na którymś z urbexów. I te płyty wszystkie normalnie tutaj wisiały. I oni wchodzili tym kanałem. Tam w dół.
Mhm.
Coś tam gdzieś?
Nie widać, tam w tą stronę na pewno nie. Może tam, ale jest zasypane.
No,
No ale to musiała mieć faktycznie jednostka troszeczkę inne zastosowanie niż te poprzednie.
przebranżowione.
Huh.
Kurde, tu to wejść.
W porównaniu do poprzednich jednostek, w tamtych nie było takiego pomieszczenia, które byłoby tak mocno wygłuszone. Nie wiem, czemu miał służyć to stanowisko tutaj, ale, ale znajduje się tu dość sporo. Jak na takie miejsce elektroniki. To pomieszczenie zostało zarówno tu, jak i tam w środku, jak widzicie, pod tymi perforowanymi płytami bardzo mocno wygłuszone. Dlaczego? Co tutaj się mogło znajdować, tego naprawdę nie wiem.
To było na urbexu to. To pierwszy widziałem albo u urbexu.
Daj mi latarkę.
To, to było łączności.
Za dużo elektroniki tutaj, jak na zwykłą jednostkę. Właśnie albo jakaś łączność.
Płytami zasypane.
Tak.
Wyjście ewakuacyjne jest zastawione płytami, a wyjście z korytarza są zasypane tak samo takimi wałami.
A wejścia są zasypane.
No bo ja nie mogę znaleźć tego.
No, jest zasypane. No doszliśmy do jednego i drugiego do końca i jest taki zasyp.
Ale zawsze było przejście na garaże z drugiej strony przeważnie, nie? Bo były z jednej strony i z drugiej strony. A tu nie ma z drugiej strony.
Ale zobaczcie, że ona jest podwójna tak naprawdę, bo w tych, co byliśmy, to te hangary były pojedyncze.
Tak.
No. Coś mogli mieć, trzymać to, nie?
No znowu takie pomieszczenie, co, co tu mogło być?
Dziwne.
Ani to garaż, bo wjechać tutaj nie wiedziesz.
Stopień.
No.
Izolacja.
To magazynek jakiś? Trzy pomieszczenia z niczym, puste. Co ciekawe, instalacja elektryczna została wyrwana, jak widać, a tam grube, żeliwne rury się ostały. Chociaż to taki dobry łup. Zagadka, co robi kobieta na urbexie? Zakłada firanki w, w oknach w opuszczonym budynku.
No znalazłam, pierwszy raz znalazłam firankę.
A jest matką czy obok?
I do was będę wyższa.
No nie widać drabiny, bardzo ciekawe. O, i tu właśnie. Wykopane niżej. Go mapa nie pokaże, bo to będzie schowane pewnie.
Nie, wiecie co? To nie była ta szczelnica. Nie, to za małe jest na to.
Tu też jakieś miejsce było chyba.
No, jakieś miejsce na coś, bo tutaj wszystko pod tym jest wybetonowane. Tu wszędzie jest beton pod tym. Ale na szczelnicę to to nie wygląda. Poza tym tam na tej szczelnicy jeszcze było takie małe pomieszczenie. Też. No. Od tamtej strony jest wjazd. I tu jest właśnie taki placyk. Na dwa, trzy auta swobodnie. Ta jednostka jest zdecydowanie największa z tych wszystkich, które zwiedzaliśmy. Tam przede mną znajdował się prawdopodobnie plac apelowy. Wykorzystywany w wielu różnych pewnie e, sytuacjach. Po prawej stronie są mini trybuny. Tutaj wśród tych młodych drzewek znajduje się bieżnia. Więc tutaj odbywały się pewnie i rozgrzewki, i ćwiczenia. I tam najprawdopodobniej znajdują się jakieś ciekawe rzeczy. Kuba wszedł do środka. Zaraz wejdę tam z kamerą i zobaczymy, co tam jest.
To są.
Tu?
Mhm.
Co tam? Dobra, to schodzę do ciebie. A, no i pięknie.
Ryksza jest, jest.
Tam widać zasypane wejście.
No.
Eee, regalik, puszka farby, słoiczki w siatce, taborecik. Ha.
On był dłuższy, tylko się zapadła góra. Po regale widać.
No, faktycznie, bo regał idzie tam dalej jeszcze. I tam jest drugie wyjście. No i siedział sobie tutaj i co? I pilnował.
P L trzy. Oznaczenie.
Mhm. P L trzy. Dobra, regał. I czy tutaj coś więcej widać? A no regał się chowa, bo faktycznie się wszystko obsunęło. No dobra, możemy wyłazić.
Wychodzę już, kurwa, z tej pieczary.
Chyba go za łapę wyciągniemy, co?
Jak będzie chciał, to go zrobimy.
No on jest młody w sumie, kurwa, mógł wyskoczyć jak Filip z konopi, kurwa.
Jak zając z nory.
No, jak zając z nory, kurwa. I co tam było? Dwa kałasznikowe. No opowiadaj.
Dwa kałasznikowy, na regałach leżały dwa magazynki.
To, pełne.
Konserwy były.
I konserwy były jeszcze. Z osiemdziesiątego.
Gdzie? Tu?
Tu jest wejście do niego.
Tu, nie?
Tutaj.
Wiem. A, tu.
Bo tu widać drzwi.
To jest w dachu dziura?
Mhm.
A tam dalej nie ma przejścia?
On powinien iść dalej, ale się zapadło wszystko.